Witam w filmie TECH-PRIM. Pokażę zasady działania tunelu obkurczającego z taśmociągiem siatkowym model BS-4535. Tunel obkurczający ma zastosowanie do pakowania jednostkowego, jak i zbiorczego. Pakowanie w folię zabezpiecza produkty przed warunkami atmosferycznymi oraz nadaje im ładny i schludny wygląd. Prezentowany tunel charakteryzuje się szerokością komory 45 cm, natomiast wysokość jest regulowana i ma ona 35 cm. Taśmociąg w tunelu jest wykonany z siatki, co gwarantuje stabilny transport pakowanego produktu. Teraz przejdziemy do omówienia panelu sterowania.
Na panelu sterowania znajduje się bezpiecznik. Pierwszy przycisk włącza grzałki oraz termostat. Ustawiamy temperaturę. Następnie ustawiamy prędkość taśmociągu. Włączamy wentylator. Włączamy taśmociąg.
Teraz pokażę pracę urządzenia. Należy pamiętać, by do tunelu obkurczającego używać folii termokurczliwej. Tak wygląda zapakowany produkt. W swojej ofercie posiadamy również zgrzewarki kątowe, które świetnie się sprawdzą w pracy z tunelem obkurczającym.
Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową www.tech-prim.pl.